Siemano widzowie, to Akszynaksel i witam was w CS-ie. Ściszę gierkę i startujemy z rundy.
Więc
Startujemy. Jeszcze nie wiem, jak się robi screena. W następnym odcinku będzie skin. Ale teraz cieszmy się grą. Właśnie odebrałem. Słabą broń, ale skinek nam się spodoba, co nie? Skinek ma kozacki.
No wąż. Wąż jest epicki akurat.
Taka kobra albo rampa. W CS-ie chodzi o to, wiecie o co chodzi, wpiszcie sobie nie.
Jesteś... Coś... Żyjesz?
Nie, ale mogę za to strzelić jego ciało, bo mi się chce. Ale fajnie.
My jesteśmy potworami. Z bronią.
O. Czyli to jest prawdziwa runda, aha. Wcześniej mu samouczek. Zmień broń.
Możemy wyrzucać, ale nie możemy zmienić. To mnie boli. Ktoś próbował mnie tu strzelić.
A, ej, jest broń do zmiany chyba.
No, tak, ale nie taka, jaką byś chciał.
O.
Idź. 3, 2, 1.
Dojazd. Trzeba się patrzeć, to wszędzie, widzowie. A wiesz, że się nie. Ktoś było.
Nie, to po prostu gdzieś tu.
Padł. Szybko, kryj. O nie. Fuck you i też możemy spektatować. A nie. Ale czemu nie mogę tego skinka założyć? Ej. Skupienie. Skupienie, widzowie.
Się mnie nie zauważył.
Dobra, i wjazd.
No, dwóch. Jest nas trzech. Albo nas czterech. Jest nas trzech.
Ale głupi mam broń.
No i jak oceniasz o broń, jaka jest?
Żyję. Z tłumikiem.
Dobrze. Nie jeszcze tego. Myślimy trochę, widzowie. W tym odcinku będziemy mało mówić. Wybaczcie, ale... Dobra.
Z nas jestem
Na sajdzie siedzą. Side to to, gdzie zbierasz monety i wygrywasz. Albo gdzieś kampią i czekają na ostatniego gracza.
Czekam. Czekajcie, widzowie, pauza. No już, możesz.
No dobra. Widzowie, ogólnie też się zmieniło, że dowiedziałem się, jak wziąć bombę, tak na chwilę kliknąłem losowo coś, on wziął bombę. Mamy nóż i gówno pistolet. Nic się nie zmieniło. Ale już wam mówię, że chyba mój kamerzysta, czyli Leon, bardzo polubi tę grę, prawda, Leon?
No. O, tu mamy granat.
Ale może go nie używajmy. No ale granat jakiejś ciężkiej sytuacji.
Masz bombę.
No, ale to do wysadzenia skrzynię. Skrzynią z pieniążkami, ja nie wiem, które to. Weź pistolet, co? No, coś stało. A przechodziliśmy przez smokę. To nie side, co ty robisz? No, weź broń. Broń! Gdzie z tymi mołotowami chodzicie i rzucacie? Napisz im. No, to wróg rzuca mołotowy, czy...
To.
Nie, naprawdę ciężko wkurzyć. Ale jak się wkurzy, to... Tak dojedź. Masz dojechać każdego z nich, pokopać ich ciała pociski.
Tu?
I on ją dezaktywuje, śmieć. Walcz, gościu. Daj im wybuchnąć. Daj jej wybuchnąć. Czy Maciej już dezaktywował?
Nie.
Ile killi zrobiłem w tej rundzie?
Nie wiem.
Nie. Rangi za to nie wbiję od razu, bo nie ruszaj się, bo ktoś musiał iść na tron. Gościu. O. O. Uuu. No ale jak znaleźć pistolet? Takie. No i jak oceniasz tę grę?
100 na 100, 100.
Ale mam główną. Czy ktoś użył... Kto użył flesza śmieci z was? Czy ktoś z nas użył flesza?
Nie. Mnie zabili. Oni wiedzą, że ja tu jestem.
Myślisz? A że ja mam główną broń, to... O fuck. Drugi. Ukrywaj się. Wychyl. Bo flash! Rzuć im flasha.
Nie masz. Widzowie, jest koniec.
Ale...
4-4.
Flasha. Już. Ale kto by chciał się napieprzyć na blisko noża? O, tu jest sklep z bronią. A na coś mnie stać? Kamizelkę bym chciał, albo... O, granaty, flesze. Czy ty rzuciłeś?
Nie.
Znaczy...
Rzuciłem w niego flesza.
No i co? Kto rzucił smoka?
On.
A. Ojej. Ale widzowie, tu chodzi o to, żeby nie niszczyć skrzynki, ale jak ma niszczyć skrzynki, jak nawet nie wiem, gdzie jest site tutaj. Ej, a ciekawe, czy w tej grze jest duo. To znaczy jest. Ale musiałem znaleźć kogoś, kto jest ogarnięty w takie strzelanki. Ty nie. Bo twój telefon tego...
Nie wytrzyma.
A żaden z moich młodszych braci. Moi młodsi bracia mają mózg wielkości orzeszka orzechowego, czy tam... Gościu, dojeź ich, no.
Mam misję. Nie bój się, no. I widzisz, on dobrze gra. Chowa się i pilnuje tyłów.
Nie, on pilnuje bomby.
Ciekawe, czy co się stało, gdyby mu tak w japę wybuchła taki flash. Dojedź.
Najbardziej warto gracz Amber za podłożenie bomby.
No, ty też coś podłożył, tak? Znajdź broń i pilnuj się. Tu się podkłada bombę, czy gdzie?
Nie tu.
Jak on...
Zabili. Zabili mnie, bo ja nie mam szans jak oni. On ogarnia.
No to dla... No to zaczekaj, aż...
Bo wie, co to CS.
My zaczynamy dopiero swoją przygodę, ale nie martwcie się, widzowie. Niedługo będziemy lepsi niż on, dobry. Dobrze i obiecę.
Na pewno nie lepszy niż on.
I w tej grze.
Rzucił Małotoba jeszcze. A nie, nie rzucił Małotoba. Myślałem, że zmarnował Małotoba.
A wiesz, że słyszałem taki człowiek, który gra w CS-a tylko takimi coś jak flash czy mołotow i bomba?
Serio?
Że ktoś chce zrobić taki challenge, że nie może używać broni. I to było bardzo ciężkie. Nie ja. I nie zamierzam. Bo tego się po prostu nie da zrobić.
On... A, znam jego taktykę.
Ale gdzie site jest?
On weźmie bombę, teraz już ma bombę.
I broń. Widzisz? Gościu. Gościu, ale... Uff. Dojechał. Dojedź, dojedź. Brawo. Broń.
Ja pierdolę, co za...
Debil.
Okej, widzowie, w tej rundzie nic nie zrobimy na coś ten stać grubszego niż... Ukryj się! Czy ty
Co?
Co się stało?
Nie wiem, ktoś w nas rzucił granatem. A potem jeszcze małotowem.
Ja pier...
Nie moja wina. No czemu? Co on robi? Musi przytrzymać. Bomba została podłożona. Nie no, małotoba jeszcze rzucił. Co za chuj.
Rzucę, rzuć...
Ale ja nie.
No ale wiem, ja mówię do niego. Gościu się tu... On... Niby dobra taktyka, ale to, że on... Nie wiem. Stał się jak najmniej otrzymać tych obrażeń. Wie, dlaczego my ciągle umieramy? Bo nie kupujesz kamizelki kuloodpornej. O.
Debil.
Gościu! Chcę wszystkich wyjebać od razu. Nie rzucaj.
Wziął bombę ktoś.
Patrz. Tu pilnuj, pilnuj.
Został zabity jeden.
Wirtualny, czemu nikt ze mną nie idzie? Czemu nikt nie pomaga mi?
No bo oni tacy są.
Potrzebuję kogoś do pomocy grania w CS.
Potrzebujesz kogoś do pomocy grania w CS. Ja to bym...
No wiesz, kogoś partnera.
Byłbym to ja.
Tylko że twój telefon...
Nienawidzi takich.
O nie, widzę. Rzucam flesza. Mołotowa.
No. Leci flash. Smoke.
Mogli wystarczy tylko wystrzelenie.
Wygraliśmy.
O. Widzowie, może nie tak jak chcieliśmy wyszło. To dzisiejszego odcinka na tyle. Pa.
Pa.